Yo, bracia i siostry! Jak zapewne wiecie, jestem writerem lubiącym się w wild stylach. Ale dla mnie wildstyle to znaczy coś więcej niż dla większości twórców tego nurtu w graffiti. Dlaczego? Dlaczego więcej? Pisane oczywiście w cudzysłowiu. Ano nie dlatego, że jaram się tym bardziej niż inni malarze, bo tego oczywiście nie mogę wiedzieć, ale więcej znaczy, że moje litery są bardziej pokręcone, jeszcze trudniejsze do odczytania, a ja nazywam to wild, wild stylem albo crazy wild stylem. Dlaczego? Ano dlatego, że dla większości to, co widzicie na zdjęciach, to już jest wildstyle. A dla mnie jednak te litery są zbyt proste. Dla mnie właśnie to jest wildstyle. To, co możecie zobaczyć właśnie teraz na swoich ekranach, to jest coś, co ja osobiście preferuję i czym najbardziej się jaram. I nie jestem w tym odosobniony. Inspiruję się nieco zarówno stylem organicznym, jak i w nieco mniejszym może trochę stopniu stylem mechaniczny. I być może właśnie tak powinienem nazwać to, co ja tworzę, ale nie będę się tutaj spierał. Jestem tu po to, aby pogadać o wild style'owych literach, a ściślej mówiąc o sposobach ich rozszerzenia, rozbudowy i projektowania, ale z mojej własnej, osobistej perspektywy. Zapraszam na kolejny odcinek. Yo! Wprawdzie o rozszerzeniach, budowie i pisaniu liter już sobie mówiliśmy, na przykład w tym filmie, do którego odnośnik właśnie się wyświetla w prawym górnym rogu, to wildstyle'owe litery ze względu na swoją niejednokrotnie bardzo ich skomplikowaną budowę i dosyć rozbudowane rozszerzenia oraz zakończenia zasługują na osobny odcinek. Zdaję sobie sprawę z tego, że wiele z oglądających osób to osoby początkujące i nie są one w stanie stworzyć dobrej wildstyle'owej litery. Taka jest prawda i trzeba się z nią pogodzić. Dobrze wykonane prace nie biorą się znikąd, to jest efekt wieloletnich ćwiczeń, setek, jeśli nie tysięcy szkiców i wielu, wielu, naprawdę wielu godzin spędzonych na ściankach. I to jest właśnie piękne, tego nie kupisz, nie pożyczysz, nie ukradniesz, sam musisz sobie na to zapracować. A to jest długa droga i wymaga cierpliwości. Ale do rzeczy. Czym powinna się charakteryzować dobra wildstyle'owa litera? Według mnie taka litera charakteryzuje się tym, że trudno ją odczytać oczywiście. Nie bez przyczyny nazywa się literą wildstyle'ową, więc jest trudna do odczytania. Czasami poznajemy daną literę, tudzież litery dopiero znając tag twórcy i dopiero wtedy zauważamy, z jaką lub z jakimi literami mamy do czynienia. A twórcę możemy poznać po charakterystycznym stylu, mogą to być zakończenia, rozszerzenia liter, kolorystyka i tym podobne. Wszystko po prostu, co tworzy indywidualny styl.
Powiedziałem wcześniej, że dobre wildstyle'owe litery są trudno odczytywalne, ale przecież nie trudno jest powykręcać literę byle jak, w byle jaki sposób, dodać jakieś szalone zakończenia, mnóstwo dodatków i voilà. Sprawa nie jest taka prosta, albowiem jest drugi warunek tworzący dobrą wildstyle'ową literę, a mianowicie taka litera musi zawierać stałe elementy liter. Tutaj kolejny odnośnik do filmu, w którym mówię właśnie o tym. Ta litera po prostu musi tam być. Nie może być tak, że dorabiamy sobie w głowie jej istnienie, bo akurat czegoś jej tam brakuje, tak? Jest, brakuje stałego elementu litery, który po prostu uniemożliwia nam jej odczytanie. Co mam na myśli? Otóż litery mogą być naprawdę nieźle powyginane, powykręcane, ale też zawierając stałe elementy liter nadaje im sens, sens bycia, tak? Wtedy one tam naprawdę istnieją. Posłużę się moim przykładem. Oto jedna z moich prac, jedna z nowszych, jeszcze niedokończona tak naprawdę. Ale o co mi chodzi? Litery tutaj na pierwszy rzut oka mogą być nieczytelne i niewidoczne. Może ułatwiać fakt, że znacie mój tag, więc, więc można ich się tu doszukiwać. Ale o co mi chodzi? Do czego dążę? Jako że litery na pierwszy rzut oka mogą one być jednak nadal niewidoczne, ale zauważcie, kiedy nakreślę stałe elementy liter, tak? Czyli na przykład mamy literę D. Jak wiecie, mój tag to dire, tak? Mówiąc spolszczonym językiem, tego najczęściej się trzymam. Wiemy wszyscy, jak wygląda litera D. Ma takie coś i daszek, tak? Jest ona tutaj. Litera I często zawiera taki fiflak i kropkę. Tutaj kropka jest mocno stylizowana, <laughs> więc zaznaczyłem ją takim kształtem. Litera R jest tutaj. Litera E tutaj. Tak? Widzicie stałe elementy liter, końcówka charakterystyczna dla R. Teraz je nam ładnie widać, ale zauważcie, ile tutaj, ile tutaj jest dodatków, rozszerzeń, rozciągnięć, uzdobników. Na przykład litera E, powiedzmy, ciągnie się odtąd aż dotąd, tak? Tak samo jest z literą D. Te wszystkie elementy są tak rozciągnięte, żeby po prostu wizualnie to jakoś nam wyglądało, tak? Sam przykład kropki nad, nad I, która w tym <laughs> przypadku jest czymś takim. Rozbudowanie litery R, która przechodzi tutaj w I. Dodatkowe tutaj elementy. Jest tego trochę, damazgrałem, no ale tak to wygląda. Kolejny przykład, moja ostatnia również praca. Co możemy zobaczyć? Stałe elementy liter. Tak? Widzimy je tutaj? Widzimy. No i kolejny przykład. Równie dobrze, jednak nie bardziej widoczne są litery. Tutaj rozbudowanie, na przykład mamy kropki nad I, widzimy R, widzimy E. Reasumując, wszystkie litery zawierają elementy, które tworzą literę. Kto nie widział filmu o elementach liter, zapraszam do obejrzenia jeszcze raz tego filmu, tam wszystko wyjaśniam. A żeby pokazać Wam, jak w prosty sposób naszkicować taką literę, przykładową literę, na prędce zrobiłem kilka szkiców, trzy w zasadzie pierwszych liter naszego alfabetu, więc najprościej jest zacząć, tak jak mówiłem, od podstawowych elementów liter. Mam nadzieję, że to widać na Waszych ekranach. Jak wygląda litera A? Każdy wie, tak? Ma takie coś i daszek. Jak wygląda litera B? Każdy wie, ma krechę i dwa brzuchy. Litera C to taki balon, tak? Więc tego się trzymajmy. I najprościej zacząć jest, tak jak ja budowałem ten szkic, od zawarcia tych stałych elementów liter, czyli pierwsze nasza litera musi mieć stałe elementy, które pozwolą na to, że będzie ona rozpoznawalna, tak? Mi jest to łatwo teraz robić ze względu na to, o, ze względu na to, że już mam szkic pod spodem, ale możemy sobie nakreślić takie proste, stałe elementy, tak samo jak tutaj B, w zależności od tego, jaki styl preferujemy. I od tych stałych elementów, tak jak mamy tutaj C, bardzo łatwa litera. I na tym, co tu mamy, budujemy swoją literę jak klocki Lego, dodające poszczególne elementy, ozdobniki, rozciągnięcia, do budowania, jak zwał, tak zwał. I tutaj jest taki problem, że każdy ma indywidualny styl, każdy pracuje nad swoim stylem, więc każdy będzie robił to nieco inaczej. Oczywiście pamiętajmy o tym, że takie niedociągnięcie, jak widać tutaj na przykład, można sobie to poprawić, zakamuflować, wymazać. To jest nadal szkic, tak? Więc co, zajmiemy się budowaniem naszych klocków. Zacznijmy od litery A. Ok, tak mogłaby wyglądać na przykład litera A. Jeszcze nie jest dokończona, ale mam nadzieję, że zasady łapiecie, tak? Najpierw budujemy podstawy, podstawowe elementy litery, aby była rozpoznawalna. Powtórzę jeszcze raz, mamy tutaj podstawowe elementy liter i na bazie tego dodajemy różnego rodzaju rozszerzenia, zakończenia. Wszystko już zależy od waszej inwencji twórczej. Weźmy się zatem za literę B. Ok, jak mieliście tutaj też okazję zauważyć, po pierwsze zachowaliśmy nasze stałe elementy liter, ale też mimo tego, że miałem szkic, nie trzymałem się go do końca, dlatego że uważałem, że dane kreski, które teraz stawiam, wyglądają dużo lepiej niż poprzednie, bo szkic powinniśmy traktować właśnie jako taką bazę wyjściową, taką mapę, którą możemy modyfikować on the go. Następna litera C.
No i tak wygląda na prędce zrobiona litera C, tradycyjnie zawierająca stały element litery, który robi z C literę C. I tak właśnie wygląda szkicowanie wildstyle'owych liter, przynajmniej w moim przypadku. Reasumując, robimy podstawowe elementy liter, nadbudowując, składając to jak klocki Lego, dokładając elementy, dokładając to, co nam się żywnie podoba. Wtedy, mając te podstawowe elementy liter, o których już powiedziałem chyba z piętnaście razy, możemy sobie śmiało pofolgować z różnymi innymi kształtami, tak aby całość nam pasowała, tak? Pamiętając też o proporcji liter, ustawieniu ich, przestrzeni negatywnej i tego typu rzeczami, możemy sobie to wszystko modulować, że tak powiem, tak? Inżynierować, projektować, jak zwał, tak zwał. Mam nadzieję, że ten film nieco przybliżył Was do upragnionego celu. Mam nadzieję, że pomógł i oszczędził czas. Jeśli tak, to poproszę, zostaw lajka pod filmem, a komentarz również będzie mile widziany. Graffiti to nasza pasja, więc pogadajmy o tym. Zostaw też komentarz, jeśli masz jakieś uwagi i spostrzeżenia. Tradycyjnie z ciekawości chciałbym zobaczyć, jak wielu z Was dotarło do tego momentu w filmie i poproszę o wpisanie hasła w komentarzu, a hasło na dziś to wildstyle. Tradycyjnie nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału. Pamiętajcie o kliknięciu w dzwon, aby przypominał on Wam o nowych odcinkach. Przysyłajcie oczywiście pracę do oceny w takim formacie. Temat maila, ocena trzy, nazwa konta YouTube, albowiem pomagam wyłącznie moim subskrybentom, i podpiszcie swoim tagiem, tak aby wiedział, do kogo mam się zwracać. Adres wyświetla Wam się na ekranie. Również zawarty jest w opisie do tego filmu. Zapraszam Was też do odwiedzin i followowania na Insta. Adres znajdziecie w opisie. Aha, niedawno założyłem też TikToka, więc zapraszam Was również i tam. Nazwa konta ta sama co Instagram i również znajduje się w opisie. Tymczasem pokój, bracia i siostry. Peace out. Yo!